Porozmawiajmy dzisiaj o tym, jak analizować trady po każdym tygodniu tradingowym i jak stworzyć sobie system, który to wszystko ułatwi. Jesteśmy obecnie w Notion, przed nami wygląd trading planu, wszystko mamy tutaj pozwijane. I to, co chciałbym Ci najpierw pokazać, to jak wygląda system. System jest częścią trading planu i system tradingowy to jest coś, co jest powtarzalne, coś, co podlega Twoim decyzjom, co daje Ci konkretne zasady wejścia i wyjścia i można go testować i ulepszać. I to nie jest strategia, to nie jest trading plan, to jest system, czyli coś, co jest wewnątrz trading planu i coś, co gdy będziesz szlifował, to staniesz się lepszym traderem. I teraz przechodzimy sobie do procesów systemu, ponieważ system składa się z procesów i jak widzisz, jest tutaj 8 procesów. Proces analizy kierunku, potwierdzenia setupu, wejścia w pozycję, prowadzenia pozycji, dokumentacji trade'u, dziennej rewizji, tygodniowej oceny systemu, tym się dzisiaj zajmiemy, i rozwoju systemu. I szlifując każdy z tych procesów, stajesz się lepszym traderem. A dzisiaj będziemy szlifować jeden konkretnie system i będzie to system tygodniowej oceny systemu, czyli jak analizować nasze trady. I jak może wyglądać analiza tygodniowa trade'ów? Co chciałbym wiedzieć o moich ostatnich transakcjach, aby stać się lepszym traderem, aby wyciągnąć wnioski z tych wszystkich trade'ów. A zatem sprawdźmy przykładową checklistę, co możemy wybrać. Możemy sprawdzać liczby tygodnia, czyli jakie liczby były w tym ostatnim tygodniu. Musimy te liczby zliczyć. Ile mieliśmy trade'ów, ile z nich było zgodnych z checklistą, jaki był wynik RR, ocena naszej dyscypliny, czy każdy trade był zgodny z trading planem, zgodny z checklistą, czy trzymałeś się stylu prowadzenia pozycji, czy każdą transakcję dokumentowałeś, błędy, gdzie odchodziłeś od procesu, gdzie były emocje, typu niepewność, FOMO i tak dalej, gdzie było wejścia na pałę, że tak powiem. Czy pominąłeś jakiś dobry setup, bo bałeś się wejść w transakcję? Co działało dobrze? Które sytuacje były czyste, zgodne, spokojne, takie mega spokojne, takie setupy piątkowe, takie, gdzie twój nauczyciel od tradingu postawiłby ci piątkę za to. I gdzie były dni, kiedy czułeś pełną kontrolę. No i wnioski, co zamierzasz poprawić od poniedziałku i co chcesz powtarzać. I mamy tutaj zapisany taki proces i teraz przejdziemy sobie do dziennika tradera. Mamy tutaj trady I chcielibyśmy sobie dodać do tego analizę. Chcielibyśmy dodać sobie analizę tygodniową. I jak to zrobić? Najlepiej stworzyć sobie właśnie szablon. Więc w prawym górnym rogu, gdzie mamy ten przycisk New, rozwijamy go i dajemy New Template. I jeśli damy ten New Template, ja akurat już tutaj mam ten template zrobiony, więc damy sobie Edit, to mogę sobie wpisać tytuł i potem te wszystkie rzeczy, które przed chwilą Ci pokazywałem, po prostu możesz sobie tutaj wkleić. I voilà! Co się teraz dzieje? Masz stworzony, właśnie w tym momencie stworzyłeś szablon. W tym momencie stworzyłeś szablon, który, gdy naciśniesz następnym razem nowy, tylko nie wybierzesz trade'u, tylko nowy i wybierzesz ten konkretnie stworzony przed chwilą proces, to otworzy Ci się szablon. Na podstawie szablonu dokładnie Twoja analiza tygodniowa. To, co wpisaliśmy tutaj wcześniej, to się będzie pojawiało w tym szablonie. I teraz możesz po prostu to wszystko wypełnić. Ile było trade'ów? Piszemy sobie 20. Ile z nich było zgodnych z checklistą? No załóżmy 16, 17. Jaki był wynik RR? Czyli liczymy sobie wszystkie RR-y, dodajemy i mamy na przykład 5R i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób możemy przeanalizować i wpisać po prostu wnioski, co poprawi od poniedziałku, co chcę powtarzać, co było dobre. Czyli mamy taki auto-coaching naszych wejść, naszych transakcji. Jeśli tego nie będziesz robił, to nie będziesz wiedział, co zrobiłeś źle, co zrobiłeś dobrze. Nie będziesz wiedział, nie będziesz wiedziała, co poprawić. A zatem jest to mega istotne, aby tą analizę tygodniową swoich wszystkich trade'ów wykonywać regularnie. A teraz wiesz już, jak to zrobić w Notion w bardzo prosty sposób. Zatem zachęcam Cię, daj znać w komentarzach, co zrobiłeś, jakie masz wnioski i czy masz to już wszystko zaimplementowane elegancko w Notion. Pozdrawiam serdecznie.